Zacznę od mojej lewej strony. Witam pana Dariusza Domańskiego, dyrektora Liceum Ogólnokształcącego nr 6 w Opolu. Witam panią Izabelę Domańską, koordynatorkę projektu Erasmus właśnie w tej szkole. Witam serdecznie. Witam Vanessę Spik oraz Natalię Panclejko, uczennicę właśnie tej szkoły.
Dzień dobry.
Zanim przejdziemy do tematu tych wymian, bo jak wiemy, nie tylko studenci w ramach Erasmusa mogą odwiedzać inne placówki na terenie tak naprawdę całego świata, to mogą też to robić uczniowie. Ale najpierw chciałabym zacząć od jubileuszu szkoły, ponieważ w tym roku okrągła rocznica.
Tak, w tym roku okrągła rocznica, 25-lecie szóstego liceum. To jest dla nas taki naprawdę ważny i fajny czas. 31 maja obchodzić będziemy 25-lecie naszej szkoły i to jest najpierw około 10 godziny rano spotkamy się na takiej uroczystości szkolnej naszej. Chcielibyśmy się spotkać z absolwentami, z zaproszonymi gośćmi, a wieczorem, tu będzie pewnie też rano taka sentymentalna podróż, ja myślę, przez roczniki, przez klasy, zobaczą, jak to jest wrócić po latach do szkoły. A wieczorem spotykamy się na balu absolwenta i to jest o 18 godzinie w zajeździe u dziadka. Jeżeli jeszcze ktoś z absolwentów słyszy nas i jeszcze się nie zalogował, to zapraszam na stronę internetową naszej szkoły. Tam można wszystkie szczegóły pooglądać.
My również do tego zachęcamy jak najbardziej, żeby ci absolwenci, ja wiem, że nawet w naszej redakcji mogę zdradzić, jest kilku właśnie absolwentów Państwa liceum. Pani Izabelo, absolwenci również, ale uczniowie teraz właśnie, na przykład dziewczyny, które dzisiaj gościmy w studiu, biorą udział w wymianach. Tak jak wiemy, jak wspomniałam, nie tylko studenci mogą w ramach Erasmusa odwiedzać inne szkoły, inne uczelnie na terenie całej Europy, bo też Państwo to właśnie wykonują i to od wielu lat i wiem, że bardzo aktywnie Państwo działają w tej materii.
Tak, to już nasz kolejny projekt, projekt Erasmus+. Polega on na wymianie młodzieży. Jeździmy do zaprzyjaźnionych szkół w innych krajach Europy. Tym razem była to Dania, Hiszpania, Niemcy i oczywiście odbyła się również wizyta w Polsce, tutaj w Opolu, w listopadzie ubiegłego roku. Projekt jest ekologiczny, o tematyce ekologicznej, więc ma na celu pogłębienie świadomości ekologicznej młodzieży, szczególnie właśnie młodych ludzi, którzy będą właśnie taki sposób zrównoważonego rozwoju promować wśród swoich rówieśników i oczywiście wśród rodzin i młodszych pokoleń.
Vanesso, jak właśnie wygląda taka wymiana? Opowiedz przede wszystkim na wymianie, na której Ty miałaś być okazję, bo wtedy uczestniczycie w zajęciach w szkołach z innymi uczniami, czy jak właśnie wygląda taka wymiana?
<clears throat> Wygląda to w taki sposób, że przyjeżdżamy do rodzin, które były u nas i wtedy jakby pierwszy dzień jest taki zapoznawczy, a kolejne dni już są takie typowo naukowe, robimy różne projekty, ale też mamy czas wolny.
Natalio, powiedz mi, czego przede wszystkim nauczyliście się od kolegów z zagranicy, ale czego oni też nauczyli się od Was?
No, oczywiście podszkoliliśmy swój język angielski, bo jednak to był język nasz komunikatywny. Oni poznali naszą kulturę, my poznaliśmy ich. Też jakby zgłębiliśmy wszyscy razem taką świadomość ekologiczną, poruszaliśmy różne problemy. No i oczywiście poznaliśmy świetnych ludzi.
I właśnie, bo te kontakty utrzymujecie pewnie do dziś.
Tak.
Tak.
Krótko mówiąc, pozostaje mi zapytać, jaki kolejny kraj? Czy dalej są planowane też takie wymiany?
Niestety to była ostatnia wizyta w tym projekcie, ale planujemy następne, więc muszę siąść i napisać kolejny projekt.
To my trzymamy kciuki, żeby Państwo dalej właśnie mogli ten projekt realizować. A proszę mi jeszcze, Pani Izabelo, powiedzieć właśnie, jak uczniowie wracają z takiej wymiany. Jakie są ich doświadczenia? Jakimi doświadczeniami dzielą się z Państwem? Co zaobserwowali na przykład nietypowego? Z czym na przykład w Polsce się nie spotkali?
Zwykle towarzyszy temu duża ekscytacja i zachwyt. Są zachwyceni tym, że było wspaniale, atmosfera była świetna, że poznali tak fantastycznych rówieśników z innych krajów. Zwykle przekonują się, że ci rówieśnicy mają te same problemy, takie same marzenia i ambicje, muszą pokonywać podobne przeszkody jak nasi rówieśnicy. Może czasami inne, bo wiadomo, zależy to od kraju, do którego jadą, od sytuacji ekonomicznej i gospodarczej kraju, ale tak naprawdę to młodzi ludzie są bardzo podobni do siebie w całej Europie, myślę, że na całym świecie.
Vanessa, Natalio, chciałam jeszcze zapytać, w którym kraju Wam się najbardziej podobała wymiana?
Znaczy, każda z nas była w innym. Ja byłam na przykład w Niemczech, jako ostatnim projekcie.
Ja byłam w Danii.
A
Jak było w Danii, jak było w Niemczech?
No było rewelacyjnie, było naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Pogoda w sumie też nawet nam dopisała, chociaż wiadomo, to był listopad, więc już było zimno. Ale naprawdę było bardzo, bardzo fajnie.
Czy gdyby takie wymiany były jeszcze organizowane w przyszłości, chciałbyście wziąć w nich udział?
Tak, tak, zdecydowanie.
oczywiście to jest jakby tak duża dla nas pomoc, bo jednak język angielski używany na co dzień łatwiej jest nam przyswajalny niż taki szkolny.
Świetny trening przed maturą.
Tak. <laughs>
Właśnie, przede wszystkim wobec tego z okazji 25-lecia szkoły ja życzę oczywiście kolejnych wielu udanych lat i jeszcze większej liczby takich wymian. Bardzo Państwu dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Moimi gośćmi była Pani Izabela Domańska, Pan Dariusz Domański, Vanessa Spik oraz Natalia Pancylejko.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo Państwu dziękuję za udział w programie, a już teraz wracamy do Macieja Krzemińskiego.